Siemka, kupiłem nowy karnet z proszę. Wszystko odblokuję na moje konto, niestety. Odblokujemy karneta, mamy odblokowany karnet, udało się nam. Niestety, wydaliśmy prawdziwe pieniądze na karnet. Hajs poszedł w błoto, w błoto wydaliśmy pieniądze niestety. Dlatego musisz już subskrybować ten kanał, aby kasa mi się zwróciła. Niestety, mam mało pieniędzy przez takie filmy, jak wam robię, niestety. Jestem już bankrutem, spłukany finansowo, niestety, spłukaliście mnie, widzowie, spłukali mnie wszyscy. Otwieramy nagrody, odbieramy nagrody. Za niedługo odblokujemy nową sławę, Saturnową. Ja jestem zadowolony. Niedługo będzie film Saturnowa sława, o mój Boże. Saturn sława, a potem będzie nie wiem jaka. Nie mogę się doczekać wszystkiego niestety, widzowie. No i papa, do zobaczenia!